Każdy dzień to kolejna walka z cieniem w głowie. Znów się budzę, ale nic mi nie pomoże. Świat się śmieje, kiedy padam na kolana. Ta gra jest chora, ja mam dość tej zabawy. Patrzę w lustro, widzę obcą twarz bez życia. Wszystko, co miałem, teraz leży w gruzach. Obietnice puste jak te ściany wokół. Nikt nie pyta, nikt nie chce znać prawdy. Zamknięty w klatce własnych myśli i wspomnień. Każdy krok to ciężar, który mnie przygniata. Widzę twarze, której kiedyś znałem dobrze. Teraz puste maski, fałsz w każdym słowie. Udają troski, kiedy patrzą w oczy, ale wiem, że w środku mają pustkę. Zamknięty w klatce własnych myśli i wspomnień. Zamknięty w klatce własnych myśli i wspomnień. Ból to jedyne, co zostało mi, ból. Wszystko inne się wywaliło. Krzyczę w pustkę, nikt nie słyszy moich słów. Ból to mój jedyny przyjaciel. Ból rozrywa mnie na pół. Ból w żyłach zamiast krwi. Nie ucieję, już nie zmienię nic.
Ja już powoli nie czuję uczuć, które kurwa dawno przepaliłem przez tą sukę. Przez te stare kurwa wspomnienia nad życiem. Wypiłem wczoraj żalek, truciznę i dalej stoję w tym samym bagnie. Nie ma litości, tylko zimny beton i puste spojrzenia. Kurwa, gdzie był Bóg, gdy zgasł we mnie iskry? Gdzie byli ludzie, gdy topiłem sny whisky? Teraz mam tylko cień i kilka blizn. I serce jak granat bez zawleczki w każdej chwili wybuchnie. Nie szukam zbawienia, nie szukam sensu.
Ból to jedyne, co zostało mi, ból. Wszystko inne się wywaliło. Krzyczę w pustkę, nikt nie słyszy moich słów. Ból to mój jedyny przyjaciel. Ból rozrywa mnie na pół. Ból w żyłach zamiast krwi. Nie ucieję, już nie zmienię nic.
Nie zmieni nic. Demony w głowie ciągle nawiedzają mi dni. Każdy z nich to głos, co mówi i tak już nie masz nic. Śmieją się ze mnie, gdy próbuję wstać. Ciągle w dół jak błoto. Ja chcę uciec stąd, wciąż ten sam strach. Palę mosty, bo i tak już wszystko płonie. Nie mam uczuć, bo tylko dym i pustkę po nich. Każdy dzień to walka, każdy sen to krzyk. A rano patrzę w lustro, tam tylko cień i gniewny krzyk.